W Green Canoe Wnętrza dziś bardzo konkretny temat – mała sypialnia w bloku. I omówimy ten przypadek na bardzo konkretnym przykładzie. Witajcie na pokładzie, zaczynamy. W zapowiedzi wspomniałam, że dziś bardzo konkretny temat. Mała sypialnia w mieszkaniu w bloku i jesteśmy dokładnie w takim miejscu. Gości nas dziś Marta.
Dzień dobry.
Jesteśmy w mieszkaniu, Martuś, na czwartym piętrze i Ty się musiałaś właśnie z tym tematem małej sypialni zmierzyć.
Zgadza się. Jak wiemy, bardzo dużo osób boryka się z takim problemem, ponieważ mieszkania w blokach no, póki co jeszcze nie są tak duże.
To właśnie powiedz, co było dla Ciebie najważniejsze, bo rzeczywiście przestrzeń nie jest duża, wycisnęłaś z niej wszystko tak naprawdę, co się dało. Od czego zaczęłaś właśnie?
Generalnie zależało nam bardzo na tym, żeby było dużo miejsca do przechowywania, bo wiadomo, że mieszkanie w bloku, no nie mamy możliwości tak ogromnych, więc pojemne szafy, łóżka z szufladami, komoda, to są te elementy, na które postawiliśmy. Następnie zmierzyliśmy oczywiście wymiary naszych wymarzonych mebli i zabraliśmy się za planowanie. Zaczęliśmy od ustalenia naszych potrzeb, czyli przede wszystkim sprowadza się to do tego, że mamy sporo rzeczy do przechowywania, dużo ubrań i nie mamy możliwości niestety wyniesienia tego w przypadku mieszkania w bloku, na przykład na strych, tak? Tutaj dużą rolę odgrywa szafa. Jest to bardzo wygodna szafa. Mamy ogrom możliwości, jeśli chodzi o planowanie zarówno zewnętrznego wizerunku, wyglądu szafy, jak też wnętrza szafy. Tak?
Od środeczka zacznijmy.
Możemy to od tego, co w środku. Ja postawiłam, można powiedzieć, na klasykę, czyli generalnie są to półki, drążki. Niewielką część zajmuje też gospodarcza przestrzeń. Nie jest to w moim przypadku najważniejsza część, ale jednak te rzeczy też gdzieś muszą zostać przechowywane, tak?
Fajnie, że miejsce znaleźliście na to.
Jeśli chodzi natomiast o tą część, gdzie znajdują się półki, to są półki, są też szuflady, także mamy ogrom możliwości, naprawdę. Możemy wybierać przeszklone półeczki, gdzie można sobie poukładać biżuterię, zegarki, paski. Naprawdę jest ogrom możliwości. Są drążki wysuwane, gdzie możemy zawieszać spodnie, spódnice. No wybór naprawdę ogranicza nas tutaj tylko fantazja. Jest ogromny.
Co Wy wybraliście, powiedz?
Ja postawiłam na klasykę, czyli generalnie większość mojej szafy to półki i drążek, ponieważ uważam, że to najbardziej mi się sprawdziło, ale nie wykluczam, że w przyszłości może się to zmienić, bo system PAX generalnie i to wyposażenie możemy na każdym etapie jakby coś dodać, zmienić, uzupełnić.
Uzupełniać sobie.
Dlatego zdecydowaliśmy się.
Fajna opcja, że z upływem czasu on się jakby dostosowywuje też do potrzeb naszych.
Tak! <laughs> Mało tego, Asiu, oprócz tego, że w środku możemy zmienić, możemy też sobie wygląd zewnętrzny szafy zmienić. Jeżeli nam się przestaną podobać drzwi, czy uznamy, że chcemy dołożyć lustro bądź ująć lustro, możemy to w każdym momencie bez problemu zrobić.
Mówisz o frontach Tyssedal. To są, słuchajcie, fronty.
Dokładnie.
Po pierwsze mają bardzo fajny, lekki, skandynawski design. Myślę, że do wielu wnętrz są na tyle uniwersalne, że do wielu wnętrz będą pasowały. Po drugie, tak jak Marta już wspomniała, mamy właściwie kilka opcji, bo co? Są fronty przeszklone, są fronty w postaci lustra pełnowymiarowego, więc no dla mnie to jest akurat duży plus, że ja mogę się przejrzeć rano na przykład, jak się szykujemy, prawda?
Zgadza się, to jest bardzo przydatne, ale jeszcze warto dodać, Asiu, że jeżeli mówimy o wnętrzach typowo w bloku, lustra spełniają jeszcze dodatkową funkcję, bo oprócz tego, że one rozjaśniają wnętrze, sprawiają wrażenie takiej głębi, wnętrze się wydaje po prostu większe, tak?
I też pięknie odbijają światło dzienne, które wpadają.
Także to zgadza się, zgadza się.
Czyli zobaczcie,
Jeżeli mówimy o świetle dziennym, to warto też wspomnieć, że w szafach również możemy zamontować dodatkowe oświetlenie. W przypadku na przykład, kiedy wieczorem czegoś szybciutko szukamy, tak? Otwieramy szafę i pyk, zaświeca nam się.
Ja mam tą opcję i uważam, że jest genialna, po prostu, że bardzo ułatwia.
<laughs> Genialna.
Czyli mamy fronty przeszklone, mamy lustra pełnowymiarowe, mamy lite jakby fronty takie bez przeszkleń, słuchajcie, do koloru, do wyboru. To mamy szafę PAX omówioną, fajne, głębokie półki. Stosujesz tą zasadę, że bliżej masz ubrania, które używasz na bieżąco, a głębiej te, które rzadziej?
Asiu, to jest zasada. Wraz ze zmianą sezonu robimy tylko szachmat.
Aha, czyli szachmat i już łatwiej jest.
Tak, tak, zgadza się.
A komoda, bo widzę, że masz też komodę w sypialni.
Wybraliśmy i komodę, i leżankę z serii Hemnes. Od zawsze mi się bardzo podobało rozwiązanie, funkcja leżanki, która w każdej dowolnej chwili może się przeistoczyć w pełnowymiarowe łóżko.
I Wy tak wykorzystujecie tę leżankę.
Tak, tak, my tak wykorzystujemy. Natomiast jeżeli jest potrzeba, żeby było więcej miejsca w pokoju, raz, dwa składamy, pościel chowamy do szuflad i jest więcej miejsca.
To rzeczywiście ta leżanka wiem, że jest bardzo popularną opcją, bardzo popularnym wyborem przez Was. Już też o tym rozmawialiśmy właśnie, że
Bardzo często jest wybierana i dodam nawet, że spotkałam się z wyborami leżanki do salonów, nie tylko do miejsc, gdzie...
Jako takiej a la kanapy, tak?
Tak, tak, ala kanapy.
Ponieważ w momencie, kiedy wyłożymy miękkie poduchy, jest to naprawdę wygodne miejsce zarówno do siedzenia i do spania.
Tak, ona ma też fajny design i myślę, że to jest taki kluczowy element, jeśli chodzi o wybór.
Zgadza się.
A wracajmy do sypialni i do funkcji znowu przechowywania, bo i leżanka, i komoda mają tą funkcję właśnie przechowywania.
Zgadza się. Asiu, jeżeli chodzi o komodę i leżankę, naprawdę zdziwiłabyś się, ile tam rzeczy można pomieścić.
Mnie nic już nie dziwi, <laughs> jeśli chodzi o IKEA i pojemność tych mebli.
Szuflady są bardzo pojemne, przy czym komoda nie wygląda jakoś bardzo masywnie, a mieści naprawdę ogrom rzeczy, mnóstwo rzeczy. Szuflady przy tym chodzą bardzo płynnie, nie ma problemu z zamykaniem, tak, ponieważ są blokady. Oczywiście przy takim, tak, zgadza się, nawet przy dużym obciążeniu szuflad nie ma opcji, żeby one wypadły, tak?
Czyli otwierasz i zamykasz właściwie. To co trzymasz sobie w takich szufladach i w łóżku, i w komodzie?
Oj, w szufladzie. Asiu, jeżeli chodzi o leżankę, takie rzeczy typowo sypialniane powiedziałabym, czyli dodatkowe kołdry, poduszki, pościel na zmianę, tak? Takie rzeczy, ja to nawet nazywam drugą piwnicą, powiem szczerze, bo ogrom rzeczy, ogrom rzeczy, które tam można włożyć i to jest bardzo przydatne. Nie wyobrażam sobie teraz zamienić łóżka z szufladami na łóżko, gdzie pod spodem nie mam tej przestrzeni wykorzystanej, bo to jest przecież bardzo duża przestrzeń, prawda? Więc no, warto naprawdę
No tak, do dobrego się przyzwyczajamy łatwo.
na etapie planowania pomyśleć nad tym. Zwłaszcza jeżeli mieszkamy w bloku.
A w komodzie, czy masz taką opcję segregowania? Ja jestem w ogóle taką pancią segregującą, bardzo lubię mieć posegregowane rzeczy. Działasz też segregacyjnie?
Działam segregacyjnie <laughs> i osoby, które mnie znają bliżej, wiedzą, że kolorystycznie nawet mam to poukładane.
<laughs>
Jest opcja dodatkowego wyposażenia zarówno szuflad, jak i szaf. Są to różnego rodzaju pojemniki, pudełka. Generalnie na każdym etapie w dowolnym momencie możemy coś sobie dodać, coś ująć, coś zmienić, czyli fronty szaf, dodać wyposażenie. Jeżeli stwierdzimy, tak, zgadza się, jeżeli czegoś nam przybędzie.
Akcesoria jakieś, dodatki, pościele. A właśnie, pościele. Na co się zdecydowałaś?
Ja stawiam na naturalne materiały, jeśli chodzi o pościel, czyli bawełna, len, to się naprawdę świetnie sprawdza. Mało tego, nabierają te materiały wraz z użytkowaniem szlachetności, tak? Czyli załóżmy ten len, który obecnie jest bardzo modny, bardzo popularny. On się wraz z wiekiem uszlachetnia, tak.
Uszlachetnia po prostu.
Poszewki lniane to jest to, co robi naprawdę dużą robotę, uważam, w mojej sypialni.
Te troczki chyba najbardziej.
I to są z pozoru, tak, z pozoru są to takie proste poszewki, ale te dekoracyjne troczki są takie, nadają całości naprawdę wyrazu, uważam.
<laughs>
Naturalne materiały mam też w pościeli oraz prześcieradło, tak? Prześcieradło również 100% bawełniane. Jest to bardzo ważne dla komfortowego snu, a myślę, że wszystkim nam bardzo na tym zależy, aby się spało komfortowo.
No tak, żeby ciało oddychało też, żebyśmy gdzieś no, mieli jednak komfort kładzenia się i budzenia porannego, wysypiania.
Zgadza się, zgadza się.
Jeszcze chciałabym, żebyśmy o poduszkach trochę porozmawiali, bo dla mnie zmiana poduszki okazała się ogromnym krokiem właśnie do komfortowego snu, o którym mówiliśmy. Okazało się, że ja muszę mieć bardzo płaskie poduszki, takie, których praktycznie nie ma. Ty masz troszeczkę inne.
My wybraliśmy poduszki w opcji wysokiej. Co jest ważne, bardzo ważne w moim odczuciu, to, że poduszki możemy prać. I to aż w 60 stopniach, tak? I w tej temperaturze giną roztocza, a w przypadku alergików jest to bardzo ważne.
Tak konkretnie nam się zrobiła, ja bym chciała jednak wrócić też trochę do dekoracyjnych aspektów tej sypialni, no bo omówiliśmy już kwestię przechowywania. Rzeczywiście dużo miejsca macie, prawdę mówiłaś, dużo miejsca macie na przechowywanie w tej sypialni. Dobrze zaplanowana przestrzeń, ale nie byłabym sobą, gdybym nie zwróciła uwagi na to, że ona jest po prostu ładna, jest estetycznie wykończona, fajnie zaprojektowana.
Dziękuję bardzo. <laughs> Dziękuję.
Widzę, że też po fajne dodatki sobie sięgnęłaś, poopowiadaj troszeczkę. Fajne doniczki na przykład, to co pierwsze zauważyłam.
Doniczki od samego początku wpadły mi w oko, ponieważ przywodzą na myśl Skandynawię, jest to naturalny materiał, terakota, one mają dużo więcej zalet niż widać, tak, sam wygląd.
Sam wygląd.
Jest to materiał, który pochłania wodę i w przypadku, kiedy roślina potrzebuje, oddaje.
Oddaję pewnie. Fajne rozwiązanie.
Bardzo fajne rozwiązanie. Jeśli chodzi o dodatki, to rzeczywiście robią one klimat w pomieszczeniu. Ja wybrałam ramki, które mogą zarówno stać, wisieć, możemy w nich umieścić zdjęcia, grafikę, ale też suszone kwiatki czy listki, w zależności od...
Od nastroju.
Tak, i od pory roku też.
Bardzo fajnie to wygląda i ja zwróciłam uwagę, bo ostatnio kręciliśmy odcinek też o oświetleniu właśnie, o różnych funkcjach i punktach świetlnych w domu, na lampę.
Lampa jest świetnym rozwiązaniem, ponieważ jest na bardzo długim wysięgniku. Mogę ją sobie skierować na książkę, którą bardzo lubię czytać wieczorem. Lampa ma też funkcję montażu do ściany, także w zależności od potrzeb, upodobania możemy ją zamontować na ścianie albo po prostu przy biurku.
O TERTIAL mówiliśmy właśnie, o mobilnym ramieniu, o kloszu, który też można sobie regulować, więc myślę, że to jest bardzo fajna opcja i do sypialni, i do przestrzeni pracowej też tak naprawdę. Wiele różnych funkcji ma.
Mało tego, nawet w kuchni.
O, widzisz, o tym nie pomyślałam. Czyli zobaczcie, tak naprawdę problem małej sypialni, problem w cudzysłowie tak to, że tak powiem, ujmę, bo jak patrzę na to Wasze wnętrze, to to nie jest problem. Przepięknie zagospodarowaliście tę przestrzeń.
Dziękuję <laughs> bardzo.
<laughs> Ja to zawsze mówię, że coś zostało wyciśnięte jak cytryna do samego końca. Mało tego, Marta, wchodząc do tego Waszego pomieszczenia, ma się, słuchajcie, wrażenie, że to jest Duże pomieszczenie, mimo że nie jest duże, że jest sporo miejsca tam tak naprawdę, powietrza dużo.
Nie jest duże, nie jest duże.
Fajnie te meble wszystkie rozplanowaliście, rzeczywiście są pojemne, to trzeba wyraźnie powiedzieć. Gratulacje ogromne ode mnie.
Dziękuję, bardzo mi miło, <laughs> bardzo mi miło.
<laughs> Ja liczę na to, że ten odcinek będzie dla Was inspiracją, zachętą, takim udowodnieniem, że mała przestrzeń wcale nie musi być problemem właśnie, albo że jeśli jest nawet dla Was jakimś takim wyzwaniem, to jak się okazuje na przykładzie Marty i jej pomysłowości, że można to bardzo fajnie właśnie szybciutko rozwiązać, tak, i fajnie zaplanować. Jeśli nie czujecie się pewnie, planer na stronie, doradcy w sklepie, sama byłam świadkiem, że rzeczywiście fajną robotę robią i rzeczywiście są w stanie rozwiązać te różne nasze problemiki.
Tak.
I tym pozytywnym akcentem zakończymy dziś. My się wspólnie pożegnamy. Ja Was zaproszę jeszcze na jeden odcinek z tej przestrzeni, bo oprócz sypialni pokazaliśmy w ogóle całe mieszkanie. Ja uważam, że jest tak pomysłowo zrobione i tak właśnie wyciśnięte do końca, że chciałam Wam je pokazać. Także jeżeli będzie już na kanale, to tutaj na górze będziecie w tym momencie widzieli kartę do tego odcinka. A na dzisiaj co? Będziemy się żegnały. <laughs> Mnie również.
Było mi bardzo miło.
Bardzo, bardzo dziękuję, Marta, za taką cudowną gościnę.
Dziękuję serdecznie, Asiu.
Z Wami się żegnam nie na długo, my tradycyjnie widzimy się już dosłownie za kilka dni. Tu gdzieś z boku w tej chwili widzicie przekierowania karty do kolejnych odcinków IKEA. Jeżeli lubicie meble, akcesoria z IKEA, to zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków. Do zobaczenia.